Shooting me with words, but I won't let them bruise.
Szanowni, nie sądziłem, że dożyję tego momentu, w którym dla swojego podniebienia uczynię taki skok bungee, jak właśnie dzisiaj. Otóż ja, człowiek, który dwukrotnie był finalistą Mistrzostw Polski Sommelierów, który reprezentował Polskę na Mistrzostwach Świata, który był head sommelierem w Atelier Amaro, dzisiaj zdegustuję wódkę. Ona już na mnie czeka. <laughs> Matko. No dobra. Wódka jest. Kieliszki są. Dobra. Z kieliszkami robię sobie żarty. Oczywiście <clears throat> w tych, jakbym zdegustował te wódki, prawdopodobnie mógłbym tego nie przeżyć, a w związku z tym przejdźmy jednak na <clears throat> klasyczne rozwiązania. Czuję ekscytację. No ekscytację trudno by było nie czuć, jeżeli to jest dla mnie pewna formuła skoku bungee. Z całą pewnością jest. Możecie się teraz zastanawiać, dlaczego wybrałem akurat te wódki. Po pierwsze, nie wiem czy wiecie, ale to jest i to jest, wbrew pozorom, segment premium. U szczytu pozycji w tym segmencie premium, czyli tych wódek trochę droższych, ale jednak tych popularnych, jest Finlandia. Tutaj jest Absolut i Smirnoff i Baczewski rywalizuje o miano tej pozycji numer 3. Czyli ten jest blisko podium, ale trudno powiedzieć, czy jest, czy nie ma, ale mniej więcej tak to się plasuje. Więc najpopularniejsze wódki. Teraz przejdźmy do tej fantastycznej degustacji, cudownego, jak się mogę spodziewać, doświadczenia degustacyjnego. Finlandia. No, aromat się już trochę rozszedł. Jest błogo, jest fantastycznie. Czekajcie, otworzę to poprawnie.
Słyszycie ten dźwięk? Mam nadzieję, że w zaistniałych okolicznościach ten bil, bil, bil robi Wam dobrze. No i przechodzę do dzieła, do degustacji. <clears throat> Potrzebuję energii. Jedną rzecz muszę powiedzieć, żeby być w zgodzie ze sobą, bardzo bym chciał, żebyście, jeżeli już nie wytrzymujecie, <laughs> macie dość, to przejdźcie na tę minutę, te sekundy, które tutaj pokazuję. Tam wyrażam swoją opinię na temat wódek ogólnie. To jest coś, żeby być w zgodzie ze sobą w kontekście całości tego dość komediowego wydarzenia. No więc przejdźmy do dzieła. Degustuję. Słuchajcie, sprawę analizy wzrokowej to sobie darujemy. Przejdźmy do <laughs> czegoś, czego też podejrzewam robić nie powinienem, czyli do analizy. Przepraszam Was, ale stymuluję się, <laughs> żeby to przeżyć. Do analizy węchowej teraz przechodzimy. Ok? Finlandia. Kurczę, no, myślałem, że będzie gorzej. Nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Da się wytrzymać. Z winem to jest tak, że wkładamy cały nos w kieliszek, tu jednak tak lepiej dla swojego bezpieczeństwa ten nos trochę bezpiecznie wyżej trzymać, ale no jeszcze daję radę. Bałem się, że będzie mnie wstrząsać i będę miał nieprzyjemne odruchy. No dobra. Obie są schłodzone, to jest akurat dość komfortowe w tym kontekście. Jakby były ciepłe, ciekaw jestem, jakby było. Tu jest pewien poziom agresji, ale na poziomie jeszcze akceptowalny. Jest ten charakterystyczny aromat <laughs> wódczany. Tu rzeczywiście bym powiedział, że akurat Baczewski jest bardziej wyjałowiony w tych okolicznościach, czyli nie czuć zbyt wiele. Co w kontekście, jak mam poczucie, lepiej wróży w kontekście współczynnika potencjalnie pijalności. No ale sprawdźmy, jak to wygląda w realu. Takie czasy, że nie mam spluwaczki. Spróbujmy to. Ups. Przepraszam za te dźwięki. Gęsia skórka. No, <laughs> to jest doświadczenie. <laughs> Finlandia daje doświadczenie dla całego ciała. <laughs> Naprawdę. Dreszczowiec. No dobra. Lećmy z Baczewskim.
Teraz mam głęboką analizę, naprawdę, analiza życia. Czy Finlandia przygotowała moje podniebienie na doświadczenie Baczewskiego i on już tak nie robi na mnie wrażenia? <clears throat> Czy potencjalnie jednak on jest subtelniejszy w swoim charakterze? Mam wątpliwości. Kurczę, mogłem jednak coś do popicia zorganizować. No, degustuję to. No dobrze, zrobimy w drugą stronę, dobra? Baczuś też jest dreszczowcem, no muszę przyznać. Słuchajcie, jakby się tak <clears throat> głębiej zanurzyć, to naprawdę tutaj, no taki bym powiedział ziemniaczek, taki śnięty rosół o poranku, ewidentnie doszukiwałbym się naprawdę niezwykłej głębi. <clears throat> Finlandia jest wódką jęczmienną, zobaczmy jak tu. No, czuję, jak mi się te zboża będą czkawką. Akurat jedna rzecz, która w kontekście tej degustacji mi przychodzi do głowy, to jest w kontekście Baczusia. Baczuś to akurat jest ta wódka, która ma pewną wrażliwość w kontekście historycznym, jeśli chodzi o produkcję wódki. To jedna rzecz mi <laughs> przychodzi akurat do głowy. Mój tato jest z rocznika 1926. Ja jestem 8-1, tak żeby być precyzyjnym. No więc ja pamiętam, jako dzieciak gdzieś mój tato w towarzystwie osób, kolegów przy stole. Jeden z jego kolegów, też partyzant, mój tato jest pułkownikiem AK, do tego spędził 10 lat na Sybirze, więc spotkanie towarzyskie i rzeczywiście wódka się na stole pojawiła. Nie pamiętam która, przyznaję się szczerze, nie pamiętam która. No więc w trakcie tego spotkania jeden z kolegów mojego taty podchodzi do mnie i mówi, chwytając mnie za ramię, chwytając mnie tu za ramię, ty to masz ojca, ty to masz ojca, stwierdza. No ja już taki rozemocjonowany, cóż on powie, pewnie jakaś historia będzie w kontekście partyzanckim, bojów, gdzieś ataki, coś się będzie działo. Ja już czuję ogromne emocje, co on mi opowie. I on mnie tak trzyma za to ramię i mówi, twój tato to jest gość, nie pije wódki.
Ale jak pije, to się nigdy nie wstrząsa. Tato, ja cię bardzo przepraszam. Słuchajcie, naprawdę chciałbym wam stwierdzić, która z tych wódek jest przyjemniejsza w kontekście degustacyjnym, smakowym, sensorycznym. Miałem pewne nastawienie. Przyznaję się, zupełnie wam się szczerze przyznaję, że ja chciałem powiedzieć, że słuchajcie, Baczewski to jest fajne, fajne, to jest delikatniej. No ale jednak, no, degustacja, nawet ona nie jest w ciemno, trudno, żebym zrobił w ciemno, który, skoro jestem może nie sam w domu, ale chwilowo taki duży dom mam, ale rzeczywiście trochę sam, no więc nie będę się wygłupiał, tylko sobie to nalewam. Ale potrafię zupełnie szczerze przyznać, że nie do końca dostrzegam różnicę taką smakową. Ona jest w takim minimalnym poziomie, że powiedzieć, że jedna out, druga p. No nie jestem w stanie tego zrobić. No nie jestem w stanie tego zrobić. Więc możliwe, że ktoś z Was jest rozczarowany tego rodzaju filmem. Nic na to nie poradzę, wybaczcie, ale jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć w kontekście bycia w zgodzie ze sobą. To są wódki, których potencjalnie jednak chodzi, żeby pewne rzeczy wyjałowić je aromatycznie i wyjałowić je w kontekście smakowym. I dziś wiele osób podchodzi w kontekście wódek, że w nich nie powinno być czuć nic. I to są dobre wódki wtedy. No nie, ja nie mam takiej opinii. Mam opinię taką, że są naprawdę wódki, w których są intensywne dość aromaty, ale jednak korzystne. Są takie wódki, które rzeczywiście z pełną, z wypiętą piersią i dumnie zaserwowałbym obcokrajowcom w restauracjach typu premium, w fine diningu, jako puenta, jako doświadczenie, a nieraz nawet można by było z niektórymi potrawami je połączyć. No, mamy taką wódkę jak Młody Ziemniak, która już słynna, pewnie kojarzycie, rocznikowa wódka, która nie ma 3, 4, 5 destylacji, tylko ma jedną, pojedynczą. No i z tego tytułu, wbrew pozorom, to jest powód, dla którego nie do końca należałoby się taką wódką upijać. Tą się, jak ktoś ma takie życzenie, to może, ale wódką Młody Ziemniak czy wódką Westal, która jest fantastyczna, rocznikowa, też niezwykle aromatyczna ze względu na pojedynczą fermentację, gdzie aromaty tego ziemniaka są żywe, ale żywe i nawet niezwykle fascynujące, potrafią być owocowe, naprawdę. To są wódki, może nie, nad którymi można by było medytować, ale to są wódki, w których czujemy no, ciekawy, specyficzny owoc, który można by było porównać do grappy. Tak? Włosi mają swoją grappę, my mamy wódkę z młodego ziemniaka, z ziemniaków, które potrafią być niezwykle fascynujące pod względem aromatów. Ale to są odmienne, rzeczywiście odmienne, odmienne wódki. Na pewno na kanale Degustować Wódkę, to jest mój pierwszy raz z tym globalnym rynkiem, ale na pewno produkty te naprawdę, naprawdę premium pojawią się na kanale, więc zapraszam Was do subskrypcji i do pozostania wraz ze mną. Mam nadzieję, że jednak Akceptujecie moją asertywną odpowiedź, że trudno, naprawdę trudno jest mi wybrać, która jest lepsza, która jest gorsza.